Zapraszam wszystkie drogie panie na kolejny odcinek w szpilkach za kierownicą. Witam Was w kolejnym odcinku w szpilkach za kierownicą. Dzisiaj troszeczkę nietypowo znajdujemy się przed salonem Rowiński Wajdemajer, salonem Volkswagena w Piasecznie. Chcę Wam opowiedzieć o Volkswagenie właśnie. Dziwi Was, że trzymam taką oto tu makietę 1:18? To Volkswagen T1, popularny ogórek produkowany od 8 marca 1950 roku. 65 lat, a po 65 latach 15 kwietnia 2015 w Amsterdamie został pokazany Volkswagen T6. Ta już szósta wersja będzie naszym gościem w dzisiejszym odcinku. Nasze spojrzenie na Volkswagena T6 wiąże się z zaproszeniem portalu W szpilkach za kierownicą do objęcia patronatu medialnego nad 11. Forum Poddostawców. Powiem Wam, że zwróciło moją uwagę, jak mało wiemy o samochodach, którymi jeździmy. Chciałabym opowiedzieć Wam o tym, co się dzieje, zanim do niego wsiądziemy. Zacznijmy może od tego, że Volkswagen zaczął swoją bytność w naszym kraju w 1993 roku w Antoninku. Przejął fabrykę po znanym nam Tarpanie i rozpoczął tam produkcję Volkswagenów. W tej chwili zatrudniają ponad 7 tysięcy ludzi. W ubiegłym roku rozpoczęli budowę kolejnej fabryki we Wrześni. Koncern olbrzymi, kupujący również podzespoły w Polsce od polskich wykonawców. Co prawda w T6 podwozie produkowane jest tylko w Poznaniu, a wszystkie nadbudowy typu furgon, multiwan, caravela czy Kalifornia wykonywane są w innych miejscach, najczęściej w Hanowerze. Ale jednak podwozie, ta podstawa tego samochodu zaczyna się tu u nas, w Poznaniu. Zaprosiłam do rozmowy o T6 pana Damiana, sprzedawcę z salonu Rowiński Wajdemajer. Powiedzmy coś o tym samochodzie więcej. Może pokażmy, jak wygląda w środku.
Już na pierwszy rzut oka widać piękne fotele z ekstra tapicerką. Fajnie, że jest jasna. No i fotelik dla dziecka, taki wmontowany w fotel.
Tak, to bardzo ułatwia sprawę, jeśli mamy mniejszego członka rodziny. Fotel ten jest, jak widać, wielofunkcyjny. On nie przewozi tylko mniejszą osobę.
Może wsiądźmy do tego samochodu. Chciałabym zobaczyć przede wszystkim, jak obracają się te siedzenia.
Zapraszam, zademonstruję, jak to bardzo w łatwy sposób można dokonać.
Panie Damianie, to powiedzmy o tych 6 innowacjach technologicznych, które są w T6. Zacznijmy może od emisji spalin.
Emisja spalin jest na poziomie Euro 6. W poprzedniku było to Euro 5, także mamy nową emisję spalin.
To powiedzmy jest 145 gram, bardzo mało. Kamery cofania.
Kamera cofania w połączeniu z czujnikami parkowania daje nam ogromne poczucie bezpieczeństwa w tym samochodzie, a samochód nie jest mały.
No nie jest mały, więc rozumiem asystent hamowania, asystent hamowania po kolizji.
Tak jak najbardziej te systemy również znajdują się w tym aucie.
A automatyczny tempomat, ACC nasze ulubione.
Tak, to prawda, został zastosowany po raz pierwszy z możliwością wyboru w dwóch wariantach, do 160 km na godzinę i do 210.
W jakich wersjach silnikowych jest T6?
T6 w wersjach silnikowych od 84 koni do 204 koni mechanicznych.
A pojemności silnika?
Pojemność silnika zostaje na niezmienionym poziomie, jest to 2 litry.
Jeden jedyny.
Jeden jedyny.
Teraz pójdźmy jeszcze kawałeczek dalej. A opony?
Tak, jeśli jest olbrzymi samochód i z dużą mocą, potrzebuje oczywiście dobrych opon. Opony w tym samochodzie to rozmiar 235 na 55 17 cali.
I jakaś nowa stylistyka, widziałam, też jest, żeby koło wyglądało też elegancko.
Oczywiście wzory felg zostały również zmienione, tak by auto odmienić wizualnie, tak.
Bo wizualnie ten samochód niby się nie zmienił, a jednak się zmienił. Ja zauważyłam tylną klapę, zauważyłam nadproża. Co jeszcze?
Mi się wydaje, że najbardziej taką widoczną zmianą jest maska samochodu i cały przód samochodu. Zmienione zostały reflektory, które de facto są już nie biksenonowe, tylko LEDowe w pełni. Po tym myślę, że najbardziej można poznać nowego transportera.
No właśnie, transporter w wersji furgon. Jakie ma powierzchnię przewozu? Czy to zostało wszystko tak samo jak w T5?
Tak, oczywiście zostało to samo. Mamy dwa rozstawy osi 3000 i 3400. To się wiąże z długością przestrzeni ładunkowej, która w krótszej wersji wynosi 2,5 metra, a w dłuższej wersji 2,90 po podłodze.
No i taka wersja, która mnie osobiście urzekła, Kalifornia.
Tak, Kalifornia jest to bardzo wyjątkowe auto, które posiada tylko Volkswagen. Volkswagen California, auto, które służy nam jako samochód kempingowy, można powiedzieć.
Ale do tego multivana, w którym siedzimy, też można dokupić sobie łóżko.
Tak, jak najbardziej. To jest pakiet dobranoc, który służy nam jako miejsce właśnie do wygodnego przenocowania się w hotelu takim jak i Multiwan.
No, hotel Multiwan. I pozostała nam czwarta, ostatnia wersja T6, Caravela. Czym się różni od Multivana?
Multiwan posiada właśnie te fotele obrotowe, które pokazywaliśmy. Mamy system mocowania szynowego, nie punktowego. To powoduje to, że możemy dostosować sobie miejsce tak, jak chcemy. W Caraveli pozostaje to tylko punktowe, tak jak powiedziałem, czyli musimy decydować się na tą odległość, która jest już zaproponowana przez producenta.
I teraz powiedzmy o czymś, co ciężko się mówi, ale jednak jest bardzo ważne. O cenach, bo podwozie produkowane w Poznaniu kosztuje 74 500. I teraz coś, co zrobimy dalej i taka wersja, jaką sobie wybierzemy, to dodatkowe pieniądze. Ile kosztuje multiwan taki, w jakim siedzimy?
Multiwan taki, w którym siedzimy, no to jest 290 tysięcy brutto.
Nie mało. A Caravelle?
Caravelle w granicach 150 tysięcy.
Bardzo znaczna różnica w cenie. A Kalifornia?
Kalifornia, no to już możemy się zbliżyć do 200 tysięcy.
Rozumiem, że ona już wtedy na wyposażeniu ma ten podnoszony dach z tą wersją namiotową?
Tak, jest z łóżkiem i z markizą, czyli mamy tu dodatkowy taki namiot, który no, powoduje to, że Kalifornia staje się naprawdę fajnym autem do podróży, do zwiedzania.
No i cena tej, bym powiedziała, wersji dostawczej T6?
Cena wersji dostawczej T6, no to mamy w granicach 100 tysięcy złotych.
Taka cena, bym powiedziała, normalna. Powiem, że o tym samochodzie w kolejnych odcinkach, jak również na forum poddostawców, będziemy mówili o detalach, o tym, co jeszcze oprócz podwozia jest wyprodukowane w Polsce i który nasz dostawca daje podzespoły wyprodukowane w Polsce. Zapraszam Was na kolejne odcinki w Szpilkach za kierownicą.